Patrzymy na gwiazdę betlejemską, żeby oczy nasze nabrały blasku, żeby nabrały jej światła. Przychodzimy do żłóbka Jezusa, żeby ręce nasze się ogrzały. Śpiewamy kolędy, żeby serca nasze odtajały, żeby się stały bardziej czułe na wszystko. Swoje czułe serduszko przyniosła dzisiaj do Jezusa Mariola Nenkin, która zagra dla Niego piękną polską kolędę wśród nocnej ciszy. Zapraszamy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Poszli znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki namienili sobie, jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, 4000 lat wyglądamy na Ciebie, Króle, prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, Króle, prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Króla, a skoro przyjdziesz na głos kapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, żeś jest pod osobą chleba i wina.
Tyle się wyrzekł Pan Jezus w świętą noc betlejemską. Zrezygnował z ziemskiego majestatu, wygodnego mieszkania z firankami w oknach, ale nie wyrzekł się ziemskiej, ludzkiej miłości. Matczynej miłości, troski opiekuna świętego Józefa, serdeczności pasterzy i mędrców. Uświęcił ludzką miłość w naszych rodzinach. Dlatego Wigilia to opłatek, życzenia, podarunki, poszukiwanie bliskich pogubionych po świecie, radość spotkania się przy stole i zaśpiewania kolędy. W atmosferę domowego zacisza przeniosą nas pan Andrzej Tomczuk, starszy inspektor Straży Miejskiej w Ziębicach, ze swoim synem Aleksandrem, którzy wykonają dwa utwory: Bóg się rodzi oraz Jingle Bells.